Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Lissu, a to jest kolejny odcinek z nowej serii, wiadomo, z Marcinem.
Cześć, witajcie, jestem Gram.
Wiadomo, Polska wieś, jak zawsze. Siedzimy w naszej 55 z rozsiewaczem ogólnie. Jedziemy rozsiewać znowu nowe pole. Tak dokładnie, jedziemy znowu na nowe pole. Nawet nie wiem, gdzie ono jest dokładnie. Wziąłem znowu kolejną dzierżawę. Wiadomo, trzeba się rozwijać. Jesteśmy po żniwach żyta u mnie i u Marcina. Marcin też jeszcze ma ścięte pszenżyto. Ja sobie wjechałem już w rzepaki, no ale rzepaki jak na razie jeszcze nie za bardzo. Jeszcze można by powiedzieć, że jeszcze chwilę muszą wyschnąć trochę. I mamy dwa pola nowe, pokażę wam na Escape'ie. Tutaj mamy dziewiątkę i 92. Nowe pola wzięte na dzierżawę i chyba nie mogę rozsiać nawozu tutaj. Czy mogę? O, mogę, dobra. Myślałem, że nie mogę, ale jednak mogę. Więc rozwozimy nawóz. Sąsiad tutaj widać, że ma usunięte buraki, więc już się nie zajmuje za bardzo polem, więc oddał mi w dzierżawę. Ja bardzo chętnie przyjąłem. Ogólnie sprzedałem żyto, sypnęło go 13 ton, zarobiłem około 8,5 tysiąca, jak dobrze pamiętam. I sprzedałem tę słomę całą z żyta, zarobiłem z niej 7? 7100, tak?
Tak.
Zarobiłem z niego 7100 ze słomy, to moim zdaniem bardzo fajny wynik. I tak to wygląda jak na razie. Dokupiłem nowy nabytek, ale to zobaczycie na następnym odcinku, bo wtedy będą żniwa rzepaczane. U mnie to dopiero zobaczycie go. Znaczy tak czy siak, nie wiem, zobaczymy, czy zobaczycie. <laughs> Ale na razie nie wiecie o nim i się nie dowiecie jak na razie. Marcinek na razie nie ma nowych nabytków, Marcinek na razie trzyma kasę w kieszeni. Nie Marcin?
Całe 25 tysięcy.
No Marcin jest tam burżujem ogólnie na naszej wiosce. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Ale teraz dzierżawa dojdzie i raczej nie, czy nie został ciągnik.
Trzeci? Czy w ten, co masz teraz?
Nie wiem. Zobaczę jeszcze. Ale no nie powiem, koni by się przydało trochę więcej.
No i ogólnie ja jak na razie w pole idę. No jestem ogólnie przez to, że mam nowy nabytek, to też jestem na minusie, no ale musiałem kupić trochę, dokupić ten nowy nabytek, bo już no musiałem po prostu.
No i prasa jeszcze, nie?
Jestem znowu na kredycie, ale to mam nadzieję, że się wyjdzie z tego. Ogólnie idziemy przez jakiś lasek, ale nie chce mi się nawijać tak przez całą mapę na te pole, a jednak tutaj jest dopiero droga tak o naokoło, więc no nie będę jechał tak daleko. Bo chcę jak najwięcej zrobić, no wiadomo, dzisiaj znowu nawozy i talerzowanie, no wiadomo, jak początek serii to tak będzie niestety.
Chociaż te pierwsze dwa sezony to będą takie plus minus podobne, ale już mam nadzieję, że od następnego sezonu będzie lepiej. Też mamy plany siać już jakąś kukurydzę, w sensie sąsiad ma plany zasiać. Ja myślałem też, żeby coś zasiać, może zakupię sobie header do bizona, to by nie było takie nawet głupie, abym miał już też kukurydzę w moim płodozmianie. Wiadomo, trzeba będzie potem orać, więc już by się wtedy przydał lepszy ciągnik. No lecz jak już jakieś bym miał jedno pole na odcinek, znaczy jakbym miał jedno pole na sezon, to też nie jest najgorzej, bo te jedno pole by się dało zrobić tym pługiem. Ale no zobaczymy jak to wyjdzie. Na razie są tylko plany na sianie kukurydzy, ja nie wiem jak wyjdę z rzepaku, bo jak na razie z żyta no nie za dużo wyszedłem na plus w miarę spoko, ale nie za dużo. Ta słoma szczerze mówiąc uratowała, bo jakbym miał zarobić 8,5 tysiąca ze zboża, to średnio na jeża bym powiedział. Słoma uratowała, bo tak naprawdę zarobiłem ze słomy tyle samo co z żyta, więc pozdrawiam bardzo serdecznie. Sąsiad tam już ładnie poleciał w ogóle z zarobkami, pszenżyto mu bardzo ładnie sypało. 15 ton mu sypnęło aż, więc bardzo moim zdaniem ładnie.
Zgodzę się z tym, że no mi ładnie sypnęło, ładne zarobki miałem, ale ty masz więcej rzepaku teraz, nie?
No tylko, że pamiętaj, ja też mam jest rzepak na jest 0,75, nie?
No ja, no ale wciąż rzepak, nie?
No. No i pamiętaj, że ty trzymasz jednak, a ja nie będę trzymał, więc to zobaczymy jak to wyjdzie z tym. Ale to jest pierwszy sezon,
Chyba to jeszcze od sezonu zależy, nie?
pierwszy testowany sezon. Też nie wiadomo, czy będę trzymał, czy nie będę trzymał przypadkiem rzepaku, bo może być tak, że będę go trzymał, bo na przyczepach będę go trzymał, no i chuj, już wydałem nowy nabytek. <laughs> No ale mniejsza z tym. Dobra, rozwieźliśmy nawóz na pole, jedziemy teraz po talerzówkę. Nie wiem, co to są za polozmiany, wiem tyle, że będzie trzeba to zaraz sprawdzić, jakby to z talerzówką. Ale to chyba będziemy się widzieć później, bo jeszcze pójdę na jedno pole rozsiać nawóz, a też nie będę już trzeciego pola nawoził, więc zrobimy cięcie i będziemy się widzieć już jak będę miał talerzówkę, więc widzimy się za chwilę. No i widzimy się po cięciu, doszedł do nas smaniak jeszcze.
Cześć.
No, wcale go nie było na przez cały odcinek, zapomniałem o nim przedstawić go, on też nic nie powiedział na TS-ie, więc zapomniałem w ogóle, że on jest z nami.
Wcale mnie nie było przez odcinek.
No ale mniejsza z tym.
No.
Jesteśmy sobie już z talerzóweczką, talerzujemy po burakach. No i powiem ci tak, Marcin teraz to talerzuje, no i tak mówię, no przydałby się ten mocniejszy ciągnik, przydałby się, nie Marcin?
No, tak 80 chociaż, nie?
No. Ale no ja już mam plany, to co ci mówiłem, nie? To już takie mam plany.
Hmm.
Będzie... No zobaczymy jak wyjdzie z rzepakiem, bo jeżeli wyjdę bardzo dobrze na rzepaku, no tak bardzo dobrze, to bym potrzebował z dobre 20 ton. Ale jeżeli wyjdę tak dobrze bardzo na tym rzepaku, że te 20 ton by było, no ale wątpię. Na pewno nie będzie, ale może.
To byśmy pomyśleli o jakimś nowym ciągniku. No zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie to jestem coraz na kredycie, więc nie jest dobrze. Lecz jeszcze coraz sąsiad mi wisi coraz pieniądze za kombajn, no bo będziemy się rozliczać za po żniwach. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Sąsiad ma jeszcze rzepak. Rzepaku też ma lipny rzepak, tak samo jak ja, bo ja mam na 0,75 zasiany, on ma na 66, ma 2 razy nawóz dany, nie ma 3 razy nawóz dany, więc też lipa. No ale już po tym sezonie mamy nadzieję, że w tym sezonie mam nadzieję, że już będziemy wszyscy mieli bardzo ładnie z nawozami i tak dalej. Marcin, powiem ci, pole idealne, nie? Ugór, ugór.
O kurczę.
I nie wiem, co tu by zasiać.
Kurczę.
A co by na to, że tutaj zasiać to, co tu jest teraz zasiane? Czyli buraka.
Dobra. Neptuny są.
No właśnie, Neptunem tak pokopać, taka no typowa polska seria, nie? Ty, ale to nie by było takie głupie, to to by fajnie moim zdaniem wyglądało Neptunik, nie?
No.
To by bardzo fajnie wyglądało Neptunem. Nie wiem, pomyślimy i zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie z innymi polami, szczerze mówiąc, bo jeżeli na przykład nie będę miał w ogóle rzepaku, no to też bym wolał zasiać sobie rzepak, ale jak na przykład bym... Bo na przykład wolałbym sobie zasiać buraka niż na przykład soję, bo soja to tak w Polsce no nie widziałem chyba.
No nie.
Jeszcze jakiś łubin to jeszcze rozumiem.
Ewentualnie sobie jako...
Czy jakiś groch to tak, ale no tak soja to taka typowa to tak średnio. Więc wolałbym sobie już buraka, no bo buraki no to w Polsce no spoko, na luzie. Ale na pewno wiem, że będę chciał... Mam dwa pola rzepaku, no i po rzepakach raczej będzie na pewno zboże, więc będzie tak. Tutaj gdzie jest ten rzepak dobry, będzie raczej pszenżyto zasiane. A na tamtym, w tym lasku można powiedzieć, będzie siany jęczmień najprawdopodobniej. Po życie będzie raczej siany rzepak, no bo nie ma nic innego raczej. No i teraz pytanie, czy na nowym polu jaki będzie płodozmian na tym drugim polu, bo jeżeli na tym drugim polu będzie płodozmian znowu pod zboże, no to będzie kukurydza, a jeżeli będzie pod rzepaki, no to będzie tam rzepak i no i moim zdaniem wtedy będzie tutaj burak, a jeżeli będzie, no zobaczymy jeszcze, szczerze mówiąc.
Jak ktoś powiedział braka, w sumie ja też mógłbym, nie?
No. No zobaczymy jak to wyjdzie wszystko w czasie. Na razie będę siał na pewno rzepak, więc muszę zaraz talerzować, zacząć po życie. Muszę też zobaczyć nad tym nowym polu, co tam jest za płodozmiana. Ciecha zaraz przebiegniemy, żeby już wiedzieć. I będę wiedział już co, gdzie siać, po co, na co i dlaczego. No też będę chciał szybko ściąć ten rzepak w tamtym lasku i zatalerzować, żeby zasiać tam też rzepak zimowy, jęczmień zimowy na szybkości, żeby móc też go ciąć.
Więc żniwa raczej na razie u mnie będą stały. Bo tak, rzepaki na razie jeden w ogóle jest zielony, można tak powiedzieć. No jeszcze nie tak bardzo zielony, ale jest zielony. Drugi jest w miarę dojrzały, no ale tam te 10 do 12% ma. No ale wolałbym jednak te 9% chociaż uzyskać, żeby było fajnie.
Wiesz, gdzie będzie trzeba przepad, to i tak obecnie trochę, nie?
No nie wiadomo, czy właśnie się nie będzie grzał, nie? Wiesz, ten u góry to może obecnąć, ale ten na dole. Bo wiesz, jakbym miał to sprzedawać od razu, też tak trochę lipo, no bo będą sprawdzać tą wilgotność, nie?
No.
Nie gorzej jak w ogóle nie przyjmą, no to będzie już to dopiero. No ale zobaczymy, zobaczymy.
No ale odliczanie też czasem nie byłoby fajne do wilgotności.
No. Ogólnie dużo rzeczy by można było dodać do farminga, też jest dużo skryptów już dodatkowych i tak dalej, nie?
No.
Ale moim zdaniem, no, jak farming nie wyjdzie z mod season na początku, no to jest porażka, nie? Moim zdaniem już farming w tym momencie już powinien mieć takie coś, że możesz włączyć mod season, nie? Nie żeby był na zawsze, bo wiadomo, nie wszyscy lubią seasonsa.
Tylko poziom trudności do wyboru.
Na przykład, albo po prostu taki, nawet jako mod by to mógł być, tylko że do wyboru, nie? Od samego początku mapy gry. Tu jest strączkowe zboże, więc tutaj będzie raczej rzepak, bo jest zboże ostatnie, więc tu będzie rzepak. No i raczej w tym sezonie nie pójdę w kukurydzę, chyba że no zboża zamiast dwóch. Nie wiem, jeszcze będę musiał się rozejrzeć na internetach, po ile jakieś header do kuku, do bizona. Bo jeżeli jakoś w miarę tanio, to bym mógł kupić sobie.
Microphone muted. Microphone activated.
I znowu nacisnąłem Alt S, żeby z tego, więc znowu mnie nie będzie słychać na TS-ie.
Microphone muted. Microphone activated.
Dobra, wróciłem. Teraz tak, strączkowe zboża. No i tu rzepak 1,20. Więc raczej będzie tu trzeba zasiać rzepak, no bo co innego.
Microphone muted. Microphone activated.
To i na Alt S.
Wiem, ja nic nie mówiłem przed chwilą. Ja od razu klikam, jak naciskam Alt S i znowu naciskam Alt.
Urwało już, nie przywróciło ci głosu.
Wiem, bo nic nie mówiłem dalej. No to... Kurde, no zastanawiam się. Co by tutaj pójść? Może kawałek tylko pola słonecznej kukurydzy? No nie wiem, wydaje mi się, że na następny odcinek już ze żniw z rzepaku będę wiedział, jakie tam ceny są za headery do kuku, do bizona, więc wtedy wam powiem.
Ja zobaczę, jak pieniążku wyjdzie.
No chyba że sąsiad masz czas wolny.
Tak średnio bym powiedział.
No to jak po odcinku sprawdzę. No i tak, jedna rzecz taka, że no dobra, sprawdzę to.
No, bo teraz krótko obrabiam.
Może nie będzie jakoś super drogi, no też muszę pamiętać, że pieniądze są do tego potrzebne, nie? A też nie chcę jakoś bardzo w kredytach iść, bo No bo nie chcę po prostu, no teraz jestem już znowu na kredycie. Poprzednio też byłem na kredycie, bo musiałem na nasiona kupić. Teraz znowu nie wiem, czy nie będę potrzebował nawozów przypadkiem, bo nasiona chyba powinny mi starczyć, ale nawozów chyba będę musiał znowu dokupić. No więc, no nie wiem, no zobaczymy. Jak to można powiedzieć, wyjdzie w praniu, nie?
Dokładnie. Tak zawsze. Wszystko nas zawsze wychodzi w planie. Nie ma nic takiego, że zaplanujemy. A jak zaplanujemy, to zawsze coś nie wyjdzie, nie?
Tak. No jeżeli chodzi o reala, życie realne, to jeżeli zaplanujemy jakiś wyjazd, to on nigdy nie wyjdzie. Jak planujemy go na ostatnią chwilę, to on zawsze wyjdzie.
Nie, no ten był przemyślany.
No ten był przemyślany, ale no to jedyny, pierwszy taki wyjazd.
Mhm.
No. Jeszcze na Bednary był przemyślany.
Mhm.
Wy mieliście przemyślany, ja nie miałem przemyślanego, bo nic tylko powiedzieliście chyba 2 dni przed, o Marcin jedziesz.
No, <clears throat> dobra.
A spoko, to jadę.
Trzeba było się napić, bo trochę zaschło w gardło tego gadania. Ale jest git. To tam, jak tam Marcin, jak tam ci idzie? Co, już na jakim etapie jesteś, o tak?
No drugie pole zacząłem talerzować, ogólnie teraz mam to pole z słupami.
Mhm.
I no teraz jest tak, że jeżdżę obok tych słupów, a zaraz będę robił typowo, będę jechał prosto w nie, nie?
Mhm.
Więc to będzie ciężko.
Czyli jednak zostałeś przy dzierżawie na tamten sezon, tak? Na ten sezon jeszcze.
No, jeszcze zostanę.
Ogólnie teraz tak mówiąc, to jak myślicie na Lubelskiej? Też robimy z tego, czy nie?
Do dzierżawy, czy co?
Dzierżawy, no.
Będzie można.
Ja ogólnie nie wiem jak to jest, Marek, ale na przykład ja nie będę robił takiego czegoś, takiej serii typowej z Lubelskiej, bo wiadomo, będzie ta seria z Lubelskiej, że wam mogę ludzie powiedzieć, ale nie robię takiej typowej serii, że na przykład ja i Smaniak nagrywam na zmianę, tylko ja robię takie coś, że robię sobie odcinek wtedy, kiedy chcę po prostu, że dana akcja jest fajna, to robię sobie odcinek. Nie będę robił takiego czegoś, że na przykład teraz ja mam nagrywać i zaraz jest Manek i znowu na przykład ja mam w tym momencie akcję, a ja mogę jej nagrać, więc ja tylko będę sobie nagrywał wtedy, to kiedy będzie mi się chciało, na przykład dobrą, jakaś będzie fajna akcja, taka, no takie można nazwać jakby let's playami, że to będzie tak naprawdę z obojętnie czego, nie musi to być tak po kolei, ale też tak nie będzie do końca to let's play, no bo to będzie tak, taka normalna seria, no ale odcinki nie będą wszystkiego, tak bym powiedział.
To będzie taki ale gameplay po prostu.
Tak, dokładnie. Więc nie wiem, jak ty tam będziesz robił, czy ty w ogóle będziesz nagrywał to, ale ja na pewno nie chcę robić serii. Ty możesz robić serię do siebie na odcinek, z jakby samemu nagrywać, ale ja na pewno nie będę robił serii.
Ja nie wiem. Wyjdzie praniu.
Ja już to mówiłem od dawna, nie Marcin?
Ja. Już tak miało być na tych czterech gospach, nie?
No. Na tych czterech gospach też to by było.
Ale to już za dużo, nie?
W sensie, na tych czterech gospach miało to być, ale też miało być timelapsy zrobione, bo miały być robione. I nawet zacząłem robić je, lecz Przenosiliśmy się na tamtą mapę, no i na tamtej mapie FPS-y nie pozwoliły. Tamta mapa nie jest dopracowana do końca, nie była dopracowana. No i ten, kto hostował, to miał 20 FPS-ów, a że ja hostowałem zawsze, to zawsze miałem 20 FPS-ów. No a nie chcę nagrywać dla was też odcinków w 20 FPS-ach, no bo lipa, nie? Nagrywam film w 60, no to też żeby był w 60, nie? A nie, że OBS nagrywa w 60, a Farming mam 20, no to tak trochę nie po drodze bym powiedział.
Bez sensu.
No ale zobaczymy. Ale wolę jeszcze trzeba ruszyć, Marcin. Trzeba ją ruszyć. Naprawdę, wydaje mi się, że jak woli zrobimy ten pierwszy sezon, no ten sezon, co teraz jesteśmy, wiadomo, robimy go już od dawna, dawna, ale jak go ruszymy, to już pójdzie ta seria też.
No ruszymy. Tak, tylko powiedzieć coś?
No.
Zawsze ja mówiłem, Lisu, gramy w wolę? Nie.
No wiem, tak było, to prawda, to mogę wam powiedzieć, że tak było, no bo jakoś nie ciągnęła mi ta seria, szczerze mówiąc.
Lisu, gramy w wolę? Nie chcę. Ja mówię, chodź, pociągniemy ten sezon, może nam się zachce. Nie chce mi się.
No tak było.
Jutro. Jutro, jutro. I co, jutro było jutro.
Ale no nie powiedz, że tamta seria ci się bardziej podobała na przykład od tej.
Przestań. Mówiłem, rozmawialiśmy już na ten temat.
No właśnie. No bo naprawdę, no na tamtej mapie ile zrobiliśmy? 2 sezony, teraz jest trzeci, tak? A jesteśmy na etapie takim, że jesteśmy po 30 albo 50 tysięcy w kredytach i tylko przez to mamy nowe ciągniki, znaczy nowy ciągnik, a Marcin ma nowe pole. A tak to byśmy byli na cały czas na tym samym etapie. Cały czas.
No. Aby nie było, w tamtej serii nie chodzi o to. W tej serii chodzi o to, że tak powoli się rozwijać.
Tak.
Żeby powolutku mieć coś do przodu, tylko delikatnie, nie że od razu mieć tę siódemkę na przykład.
No bo nie oszukujmy się, Wola Zabierzowska to jest mapa duża i jak nawet byśmy mogli trochę przeorać te drogi takie wiesz, poboczne, to naprawdę duże landy się da osiągnąć.
Ale no tam chodziło o
Bardzo duże landy się da osiągnąć. A no tutaj to się takich dużych landów nie da osiągnąć. Tutaj jest 2-3 hektary obstałem, jak będzie dało się osiągnąć, to to będzie maks, nie?
No.
Więc tak to wygląda. W ogóle te krzaki mnie tak denerwują na tych miedzach. Bo one w realu to by się fajnie uginały przed tak naprawdę turem by mnie wyginał w lewo i tyle, a tak to przejeżdżają przeze mnie, przez kurde ciągnik przechodzą. No ale nie można mieć wszystkiego. Wiadomo, zobaczymy, co będzie w 21. No i cały czas mi brakuje, cały czas mi tego brakuje w farmingu, że jak zaczynasz serwer, to już masz dobre te 100 koni, nie?
O, ile to kurwa będzie?
W sensie podstawowo, nie?
To boli.
To boli bardzo, bo no może zagraniczne gospodarstwo no to mają, może mają taką wielkość tego, ale no jakby nie było, to farming bardzo dużą część to jest Polska, moim zdaniem.
Farming.
Nie moje statystyki w 17 były pokazywane, że tam najwięcej Polaków to grało.
No. No ale nawet modmakerów ile jest? To są Polscy, tak naprawdę? Z 80% modmakerów to ja myślałem, że to jest Polak.
No.
Może mapmakerów to może nie, ale modmakerów?
Tak, zdecydowanie.
No jakby zliczyć tak od na przykład od tej dziewiątki, no to pięknie.
Ale na przykład dużo jest też Rusków, nie?
No.
I Niemców.
Niemców nie aż tyle, ale Rusków jest dużo. Niemcy bardziej lubią robić mapy, z tego co zauważyłem.
Właśnie też mi się tak wydaje, że bardziej ogólnie nawet, nie tyle co Niemcy, ale ogólnie mapmakerzy to są bardziej wszystkie tak naprawdę można powiedzieć kraje, a jeżeli chodzi na przykład o modmakerów, to bardziej właśnie Polska i może ta właśnie te ruskie, nie?
Mhm.
A wiesz, czemu tak jest?
No, no bo...
Bo Polacy mają swoje maszyny, kurwa, tu i oni muszą na takich grać polskich, kurwa, 60, 30, jakiś Rusek czy coś, a tak samo Ruscy.
Mhm.
Wiesz, u Rusków też na przykład są Ursusy i wszystko, nie?
No i też MTZ jakieś tak dalej, nie?
No, to jest tam 3/4, nie?
No.
Tam same
A
Samo z zachodnich, ale
Findli,
właśnie,
a na zachodzie, przecież zachodnie marki to tu są, także oni dużo do szczęścia nie potrzebują, nie?
no. No właśnie, oni też nie robią żadnych tych, tylko jak już coś, jakiś konwert, coś takiego może bardziej, albo po prostu ulepszyć podstawową maszynę, że na przykład, nie wiem, jakiś New Holland 7, że na przykład miał dodatkowe otwieranie drzwi, więcej koni, na przykład coś takiego.
A.
I tylko tak naprawdę to jest taka różnica. No a u nas, żeby zrobić 60, no to trzeba tak naprawdę zrobić, można powiedzieć, żeby trzeba od zera, nie?
Wszystko.
Chyba że jakiś konwerta od 17 go dobrze zrobić. Ale nie powiem, moim zdaniem lepiej, że nie ma 19, 21 w tym momencie, kiedy powinna ona być.
Tak. No.
Bo nie oszukujmy się, od tego roku, od początku tego roku można powiedzieć, bardzo dużo modów wychodzi i bardzo dopracowanych. Może nie wszystkie dopracowane są, ale bardzo dużo modów wychodzi lepszych. A teraz znowu wyjdzie 21 i znowu będzie tak, że znowu nie będą ludzie wiedzieli na początku, jak robić mody. Dopiero jakieś pierwsze powstaną i dopiero z tych pierwszych będą ludzie dopiero brać jakby podstawki i będą dopiero robić swoje mody. Więc zanim wyjdzie jakaś polska 60 czy coś takiego, to minie pół roku przynajmniej.
To minie za pół roku.
No i też pamiętajmy o tym, że jak zrobi ktoś polską 30 czy coś takiego, no to później 5 osób bierze tą 30, zmienia kolor czy coś takiego, no i konwertuje i też, że jego jest, no i to też niektórym modmakerom się po prostu odechciewa, nie?
Irytuje ich. Mnie też by to zirytowało, jakbym coś zrobił swojego, ktoś by zmienił jedną linijkę na inny kolor na przykład i... O, patrzcie, no ja 30.
No. Ja tam się nigdy nie zajmowałem, więc też nie wiem, jak to się tam robi, ale
Ja też.
wiem, że nie jest łatwo.
No, to na pewno.
Ja chciałem do 17, ale zobaczyłem, ile tego jest i poddałem.
Bo jeszcze zrobić model to nie jest źle, nie? Ale zrobić te wszystkie linijki, wszystko żeby działało, to jest moim zdaniem chyba najgorsze, co?
Mhm. Znaczy spierdzielę, pierdzielę.
Na przykład taki głupi tłumnik, moim zdaniem w tej 60, co Marcin się rusza, bo on się rusza, nie? No to moim zdaniem to nie jest jakoś proste już do zrobienia.
No tak, to jest dużo roboty.
To już trzeba zrobić ruch, to już jest tylko ruchomy obiekt, nie?
No.
Ruchomy obiekt, część.
Chyba i partikle, i TT.
No.
Jezu, zajebanie.
Tylko nie wiem, jak to działa na przykład, jeżeli chodzi o na przykład koła, nie? Czy to działa w taki sposób, że ustawiasz jakby tam w tym edytorze ustawiasz, że to są koła, to ma skręcać, czy musisz sam linijkę napisać do tego?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Bo jeżeli to jest tak... Czekaj. Jeżeli to jest tak, że to, tu masz mój model i to są koła, to ma skręcać. I w sumie to wszystko. I to i tyle. To jest praktycznie najważniejsze. Reszta, no, gaz, hamulec, no to ustawiasz linijkami już, nie?
No. No.
Prędkość maksymalną i tak dalej, nie? Przyspieszenie.
No tak. Ale ogólnie no, moim zdaniem w ogóle teraz ostatnio coś zauważyłem. Moim zdaniem jest to głupie, że jeżeli idziesz z górki i naciskasz gaz na przykład na pół, to on tak ci się ci przyspiesza. No a w realu, jak trzymasz na pół gaz, no to on będzie tyle jechał, ile mu pozwalasz, tak? Bo biegiem, bo skrzynią będziesz hamował, nie? Rozumiesz, o co mi chodzi?
No ale wiesz, tak samo jak powiesz, że tu wszystkie ciągniki skrzyni nie mają.
No też prawda.
To jest chyba automata, nie jednak.
To mnie boli na przykład. To mnie boli najbardziej praktycznie.
No.
Jeżeli chodzi o ciągniki w tej grze. Że wszystkie przyspieszają jednoliniowo, nie?
Mhm. No nie wiem, no.
Fajnie byłoby, żeby chociaż nawet w opcjach, tak jak na przykład czy młot jakiś by wyszedł, to by to zmieniał, nie? To byłoby fajne.
No, powiem tyle. To jest farming, nie można za dużo do niego oczekiwać, ale jeżeli byśmy tyle chcieli, co my chcemy, to ten farming byłby psz, i komputer by musiał być psz, z lasa. No nie oszukujmy się.
I fajnie byłoby za tyle razy, że pszsz.
Tak.
To też swoje robi.
No, dobra, to tak moim zdaniem z 9 do 7, 19 dużo się zmieniło, ale mogłoby się zmienić więcej. Ja dziękuję za ten odcineczek, zapraszam do łapkowania, subowania, pisania komentarzy, zapraszam na inne filmy, zapraszam na film z modpacku oczywiście, zapraszam na kanały ekipy i do następnego, trzymaj się, cześć!
Hejka.